Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj jestem <laughs> nad morzem, bo pozwoliłem sobie na mały urlop w tym, co się teraz dzieje, i wiem, że hotele mają otwierać dopiero po majówce, ale jakoś wyjechałem i na pewno to jest legalne, na pewno to nie jest nielegalne, bo to jest legalne, bo dużo osób jest w sumie w hotelu i w ogóle jak ja się przywitałem. Ale naprawdę wyjechałem nad morze i zobaczcie, jakie piękne są widoki, naprawdę. To jest mój 21 raz, kiedy wyjeżdżam nad morze w tym roku. Nie w tym roku, tylko tak. To jest mój 21 raz. Bardzo często wyjeżdżaliśmy nad morze i jeśli to widzicie, to naprawdę ten filmik się przesłał, bo w moim hotelu naprawdę pełno osób korzysta z internetu i nie wiem, czy ten odcinek się prześle, ale jeśli to teraz oglądacie, to znaczy, że się przesłał. I ja idę sobie dosłownie, ja się tak naprawdę jaram, bo jestem dopiero kolejny raz.